You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever, and so does me and you.
No hej, tu Kasia Zaremba. Dzisiaj mamy niezbyt dobre warunki oświetleniowe, bo moja lampka, coś jej się dzieje. Jak sprawdzam, czy świeci, kiedy nie nagrywam, świeci, myślę, że jest wszystko ok, a kiedy mam nagrywać, nie świeci, <laughs> więc muszę sobie to ogarnąć. Mam nadzieję, że kolejny film już będzie z lepszym oświetleniem. Pokażę Wam cztery świetne ćwiczenia na nogi i pośladki bez obciążania kolan. Taki temat był przegłosowany w ankiecie na naszej grupie facebookowej Drużyna w Kondycji. Mam oczywiście tych ćwiczeń w głowie więcej, ale dzisiaj pokażę Wam cztery ćwiczenia. Zrobimy sobie razem pierwszą serię, wytłumaczę Wam co i jak, tak żebyście sobie fajnie weszli w ten ćwiczeniowy tryb. A jeśli tylko będziecie mieli ochotę, ponagrywam więcej takich filmików z ćwiczeniami bez obciążania kolan na nogi i pośladki. Także jeśli chcecie więcej, koniecznie piszcie w komentarzu, że chcecie więcej i więcej będzie takich ćwiczeń totalnie bez obciążania kolan. Do dzisiejszego treningu wykorzystamy sobie mini gumki i ślizgacze. Jeśli jeszcze ich nie macie, zapraszam na moją stronę w kondycji kropka p l albo jest forma kropka p l. Tam możecie je sobie znaleźć. Oprócz tych akcesoriów są jeszcze maxi gumki, z którymi pokazuję treningi, oraz ciuchy, fit ciuchy, między innymi te, które dzisiaj mam na sobie, a także możecie przeczytać tam, jak wygląda współpraca ze mną w sprawie indywidualnej diety i lub planu treningowego. Oczywiście te ćwiczenia, które dzisiaj pokażę, też będzie można zrobić bez tego, ale jeśli zależy Wam na dobrych efektach, na tym, żeby w jak najkrótszym czasie zrobić jak najbardziej efektywny, skuteczny trening, no to bardzo Wam to polecam. Mi te rzeczy, z którymi pokazuję Wam ćwiczenia, totalnie zastępują siłownię. I jeszcze na wstępie, podobno lepiej jest mówić o tym na wstępie, zachęcam Was do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcecie być na bieżąco z filmami, które tutaj wrzucam i interesuje Was tematyka fit, zdrowia, dobrego samopoczucia. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę. Teraz nie mogę powiedzieć, jeśli ten film Wam się podobał, ale może na zachętę łapka w górę. No i będziemy ćwiczyć. Razem zrobimy sobie, tak jak już powiedziałam, pierwszą serię, kolejne serie będą już należały do Was. Wolę to zrobić w takiej formie, żebyście potem w kolejnych seriach mogli sobie już włączyć własną muzykę, taka jak najbardziej Wam się podoba, taka, która Was najbardziej motywuje, albo żebyście sobie w tle podczas, podczas ćwiczeń mogli sobie posłuchać na przykład mnie na YouTubie, na innych filmikach, gdzie mówię o diecie, więc myślę, że to będzie takie bardzo fajne połączenie. Dobra, mam nadzieję, że jesteście gotowi. Jeszcze teraz możecie sobie zrobić pauzę i zrobić sobie porządną rozgrzewkę.
No i będziemy przechodzić do pierwszej serii, gdzie pokażę Wam świetne cztery ćwiczenia na nogi i pośladki. Jeśli chcecie pośladki rozbudować, jeśli chcecie zrobić sobie fajne, jędrne udka, pozbyć się celulitu, bo ćwiczenia bardzo pomagają w redukcji celulitu. Jeśli chcecie je wysmuklić, zrobić sobie fajne kształty, a jeśli macie trochę nadmiernego tłuszczyku ogólnie, nawet na brzuchu, to te ćwiczenia też będą bardzo pomocne. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Zaczynamy. Zaczynamy sobie od super przyjemnego ćwiczenia, które w poślady nieźle idzie, z mini gumami. Polecam Wam wziąć którąś z mocniejszych. Z mojej marki jest forma kropka p l, to będzie albo czerwona, albo czarna, bo różne marki mają różne kolory. Ja założę sobie czerwoną. Zakładamy na kostki. Kładziemy się na brzuchu. Klatka piersiowa przyklejona do podłogi, ręce pod brodą i lecimy. Prawa, lewa, prawa, lewa. Robimy około dziesięć piętnaście powtórzeń na nogę. I w tym momencie mocno ciągniemy do góry. To nie ma być takie, wiecie, tylko machanie nóżkami, ale naprawdę musimy czuć palenie w pośladkach i w udkach. Brzuch oczywiście też się napina, też pracuje. Klatka przyklejona do podłogi. Hop i hop. dziesięć piętnaście powtórzeń na jedną nogę. Mocno w górę. To nie musi być długi ruch, ale mocny. Lepiej zawsze sobie wziąć mocniejszą gumę i żeby ten ruch był krótszy niż słabszą i żeby ten ruch był bardziej obszerny. Jeszcze po trzy razy na nogę. Wdech i wydech oczywiście. Wdech, wydech, wdech, wydech. Świetnie. Ostatni raz lewa i prawa. Super. Drugie ćwiczenie. Drugie ćwiczenie robimy sobie od razu. Nie robimy pomiędzy tymi ćwiczeniami na razie żadnych przerw, dopiero pomiędzy seriami. I tutaj polecam Wam wziąć gumę trochę słabszą. Ja biorę sobie żółtą. Ubieramy ją na kostki. I teraz będzie ze ślizgaczami. Zapomniałam jeszcze powiedzieć na początku, że ślizgacze to są te dwustron-, dwustronne krążki z gąbeczką tutaj, także nic nie porysujemy. Z drugiej strony jest plastik, więc można też na dywanie, na wykładzinach dywanowych. Ja na płytkach ślizgam się na gąbeczce. Ślizgacze pod stopy, guma w kostkach, misiek. I tak, kto może <laughs> piłki? Kto może robi plank?
I tutaj nie robimy tak, nie wyginamy się w tą stronę. Yy, odcinek lędźwiowy nie ma być wygięty. Kość ogonowa podkulona, plecy delikatnie podkulone. Kto może, będzie robił to w planku, czyli odwodzimy prawą nogę i lewą nogę. Prawą i lewą, a kto nie może jeszcze, to w oparciu o dłonie. Polecam oczywiście w planku. I w jednej wersji, i w drugiej wersji bardzo mocno pracuje także brzuch. I mocno odwodzimy, musimy się skupić na tym, żeby kość ogonowa była podkulona i żeby odwodzić te nogi jak najbardziej do boku. I robimy sobie około osiem do dziesięć, dwanaście, tak do piętnastu powtórzeń na jedną nogę. No to lecimy. Ty, gościu. Mocno w bok. Oddychamy. Jeszcze trzy. Raz. Raz. Dwa. Dwa. Trzy. Pięknie. Przedostatnie ćwiczenie będzie to Monster Walk, czyli spacer potwora. Tutaj znowu zmieniam sobie gumę na mocniejszą. Na czarną, albo w sumie dam sobie dwie, czarna i czerwona, żeby było jeszcze mocniej, żeby jeszcze większy był ogień. Możemy te gumy sobie łączyć, tak żeby stawiały nam odpowiedni opór. To jest bardzo indywidualna sprawa. Zakładamy sobie gumy w kostki i idziemy. Na lekko ugiętych nogach, kolanach idziemy przód, przód, tył, tył. I możemy sobie tak chodzić. Dwa kroki w przód i dwa kroki w tył. Mocno odwodzimy na zewnątrz i delikatnie do przodu. Całe uda palą. Twarde jak skała uda. Świetnie. I robimy sobie takich kroków około dziesięć na nogę. Ile jesteśmy w stanie. Oczywiście w kolejnych seriach dopasujcie to do siebie. I najlepiej zapisujcie, ile zrobiliście kroków, z jakimi gumami, tak żebyście w kolejnych treningach widzieli, jak progresujecie. Jeszcze chwila. Już palą uda i pośladki, widzicie?
Dobra, jeszcze przód i tył i kolejne ćwiczenie będzie. I tył. Raz, raz, dwa, dwa. Super. I ostatnie ćwiczenie jest w siadzie. Zakładamy sobie w stopy dość mocną gumę. Czyli ja zakładam sobie czerwoną, nogi wyprostowane, sylwetka lekko pochylona w tył i lecimy w górę. Mocno trzymamy i w dół. I druga noga, hop i w dół. Hop i w dół. I kiedy tak siedzisz z tą nogą, czujesz maksymalnie napięte udo, to aż nie możesz uwierzyć, że takie mega ćwiczenia można robić bez obciążania kolan, co? Brzuch oczywiście też pracuje, kiedy podnosimy nogę do góry. Także mamy w sumie dwa w jednym i brzuch, trzy w jednym. I brzuch, i nogi, i pośladki. Zawsze trzymamy trochę na górze. Robimy od ośmiu do piętnastu powtórzeń na jedną nogę. Każdy swoim tempem. Każdy dostosowuje to, co robi, do swoich możliwości i zawsze staramy się progresować. Można się też położyć w ten sposób. Na przedramionach wydech, wdech, wydech, wdech. Zawsze trzymamy nogę u góry i dopiero w dół. Jeszcze cztery razy na nogę. Jeszcze dwa. Raz. I dwa. I pięknie. Pierwsza seria za nami. Mam nadzieję, że te ćwiczenia się Wam podobały. Teraz polecam Wam zrobić pół minuty przerwy i powtórzyć sobie całość jeszcze dwa razy. I po tym, po w sumie trzech takich seriach, trzech takich seriach obwodowych, bo to jest właśnie trening obwodowy, kiedy robimy ćwiczenia po kolei, po kolei. Po takich trzech seriach polecam Wam jeszcze się porządnie rozciągnąć, przede wszystkim nogi, także brzuch i wtedy będziecie mieli za sobą cały świetny trening. Jeszcze raz przypominam o łapce w górze, tym razem już po filmie, jak Wam się podobał. Zapraszam Was na moją stronę w kondycji kropka p l. Zachęcam do śledzenia mnie na Instagramach, Facebookach. Wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. Ci, co mnie tam obserwują, dają znać, że posty moje bardzo pomagają, że wpisy bardzo często są trafione, motywują do działania i można też tam znaleźć takie, cen-, takie cenne, krótkie, praktyczne wskazówki.
I zachęcam na Instagramie też do śledzenia moich relacji, z nich można się sporo dowiedzieć. Jeśli chodzi o jedzenie, pokazuję czasem, niezbyt często, bo nie lubię świrować z aparatem przy jedzeniu, ale czasem pokazuję Wam, co jem i możecie sobie stamtąd wziąć jakieś fajne pomysły. Często też tam mm, pokazuję, jak odpowiadam na jakieś pytania. Oczywiście, jeśli to nie są takie komentarze publiczne, tylko wiadomości prywatne, to oczywiście nie udostępniam żadnych danych, wszystko jest anonimowo, ale często pytacie się mnie o takie rzeczy, które uważam, że innym też mogą się przydać w sprawie y, odchudzania, w sprawie spalania tkanki tłuszczowej, w sprawie budowy mięśni, w sprawie tego, co jest zdrowe, co nie, a czasem po prostu takie po prostu różne tematy. Są pytania, odpowiedzi i często zamieszczam właśnie takie Q and A, można powiedzieć, w relacjach, więc zapraszam. Jeśli chcecie więcej ćwiczeń na nogi i pośladki bez obciążania kolan, dajcie znać, to myślę, że spokojnie będzie można jeszcze zrobić dwa podobne filmy. Oczywiście z innymi, z nowymi ćwiczeniami na nogi i pośladki bez obciążenia kolan. A jeśli chodzi Wam po głowie coś, o czym mogłabym nagrać, też napiszcie w komentarzu. Wszelkie pomysły, podpowiedzi są bardzo mile widziane. A jeśli macie ochotę podzielić się tym moim filmem, zmotywować na przykład znajomych do działania, jak najbardziej będę wdzięczna za wszelkie udostępnienia. Możecie na przykład udostępnić ten filmik na swojej osi czasu na Facebooku albo po prostu podesłać komuś, co wiecie, że przydałyby mu się takie ćwiczenia. Ktoś sobie skorzysta, będzie Wam wdzięczny za pomoc, a mój kanał będzie mógł się lepiej rozwijać. Mam nadzieję, że macie świetny dzień, widzimy się za niedługo i póki co życzę Wam udanych kolejnych serii. Pa, pa. No dawaj, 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 dawaj. Łapkę, a buziaka. Dobrze. Co za wariat.